Dobry wieczór, z tej strony Hornet, a to jest nowy odcinek naszego kochanego wodza Awazur. I w tym odcinku planujemy zrobić killerowi wodę z mózgu.
Dobra, dobra, chodźcie na dół, ustawiamy się tam przed głównym wejściem i czekamy na niego.
Po kolei.
Dawać, w rządku, w rządku.
Ale on musi prowadzić, on musi prowadzić.
Aha! Dlaczego daj się wepnę.
Idzie tutaj. Mam dreszczyk.
O, czekaj, patrzymy na niego, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Co on robi?
Ale ham. Podnoście. On nie podnoście.
Co mu robisz?
Ej, no.
Co robisz mu w ryjcie?
Pułapkę mnie na gębę położył.
A jak ryczy, widać, że jadł Leona. Dobra, idziemy za szyfuniem.
Bije mnie!
Dobra, idziemy za szyfuniem.
Ej, on też na kuckach wchodzi, więc to też jest zabawne.
A, o ma memento TBH. Znaczy, by the way.
Nie ma.
Dobra, idziemy, muszę sobie zdjąć pułapkę z gęby.
Idziemy za panem z klatką.
On prowadzi.
<laughs> Pierdolę.
<laughs> Jezus, co to nie tak.
Trafiliśmy na ziomka z kucaniem.
Czterech, tak? A on świnią grają na kucku popierdala przed nami.
Też kuca.
Mam ochotę wyjść.
No trochę, trochę bekowe, nie? O, on na kucku przed nami.
Pierdolę.
I prowadzi mnie, gdzie mogę sobie pułapkę z gęby zdjąć.
Dobra.
Co on robi?
Dobra, jak on skończy, to my to po kolei tu podchodzimy i dajemy pierwszą emotkę.
Co go bije?
No nudzi mu się.
Knurze.
Proszę go nie bić.
Chodźcie za mną.
Bo idziemy za szyfuniem.
Blokujemy go. Blokujemy killera.
Nie, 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 przestań, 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 chodź, chodź do nas szybko.
Idź pierwszy. I cyk go w łeb.
Wpadłem.
Podeptajmy go.
Ła, nie! Co ona robi? Maska na twarzy. Halo. Bije mnie, suka.
Aaaa!
Ja idę stąd.
Zostań.
Nie? Czemu mi maskę zakładasz? Wredna ty.
To taka nowa moda.
<laughs> Jeszcze ten nie ma maski.
Dokładnie. Każdy musi mieć maskę na gębie.
Wszyscy do kompletu będą.
Żoły się skusiła.
Wake up, man.
Patrz, patrzę, czy mam maskę na gębie.
Nie pierdolę.
Wszyscy do maszyny.
Czekajcie, bo musiałem za szybę nadążyć. Idziemy. A na kucaka, na kucaka, na kucaka.
Czekaj.
Jest okno.
Idź, idź przez okno. Kolejka.
Po kolei, panowie.
Co się szukasz?
I teraz byśmy mogli normalny mecz zacząć i chłop by nie miał klatek. <laughs>
Też beka by była.
<laughs> Tak.
To by było coś.
Kolejka. Teraz ja.
To trzeba znaleźć jeszcze jeden punkt, żebyście sobie zdjęli pułapki do końca. To wracamy tam, gdzie byliśmy.
Dokładnie.
Zepsuta. To nie tu.
Za przywódcą!
Ja jak taki weteran, nie? Już ranny trochę. Zraniony przez życie.
Nie uciekaj, nie uciekaj, nie, nie, nie uciekaj, nie uciekaj.
Ci zajebał.
Nie, nasz dowódca.
Teraz ja jestem
Nasz wóz.
Co się dzieje?
dowódcą.
Nie słyszałem, prawda?
O. Proszę mnie nie bić.
Mnie proszę nie bić. Czemu uciekasz od grupy?
Papa, za formalnym liderem.
Widzisz? Zostałeś skarcony za to, że uciekłeś od grupy.
Dobra, to ja spierdalam.
A ty jesteś ranny. Co to killer robi?
Czekaj.
A, nie może być.
Bardzo dobrze.
Blokada z żywych ciał, co?
Pa, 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 pa.
Czemu miałby wyjść? On tam piruety kręci.
Pa, pa, pa. I piruety niezłe. Dobra, za formalnym liderem.
Po kolei. Podchodźcie, ja już byłem.
No i cię wymacam po dupci.
No zaraz.
Kazałem jej sobie pójść tam.
Boję się, że ten, co ostatni zdejmie pułapkę, to game over dla niego.
Czy dla mnie?
Weź mnie.
Ona na składzie.
Co, sądziłeś się mu już?
To jest moje!
Odechciało jej się zabawy.
No i co mnie chytasz za dupę?
No nie. Dobra.
Przestań!
No ty masz bez biadolenia, no to.
A mówiłem, żeby grać bez biodolenia.
Przecież ja mogę wstać.
Chodźcie, połączmy się w jedno. Połączmy się w jedno. Zbierzmy siłę, chodź tu.
Nie się do kupy.
Stwórzmy, kurde, Megazorda. <laughs> Megazorda.
Czekaj, ja będę prawą ręką.
Mega... Dobra. Ja będę lewą ręką.
Dawaj.
Ale żeś popsuł.
Stwórzmy Megazorda.
To było dobre.
Aj, to zjebał. Nie no, nie lecz mnie. Daj mnie to.
Nie, to są.
Dobra, zdejmujcie pułapkę.
Jaki się ten kto gra chamsko.
To nie moje.
Dobra, niech ktoś zdejmuje pułapkę.
No już zdjąłem. Już próbowałem.
No ja już zdjąłem na tamtym. Kto jeszcze na tym nie próbował?
Ja każdy próbował już.
No to jedziemy do następnego.
Dobra, idziemy za formalnym liderem.
Idź.
A, kurde, z nami idzie. Taki kurde nasz przewodnik.
Co on robi?
<laughs> No, mówię na naszego lidera.
Kurwiła się, bo ją w kamień wepchnąłem.
Stop. Czekaj, zatrzymaj się na chwilę. Na kucaka, na kucaka, na kucaka, na.
Bawimy się w Snake'a.
Mein Kampf.
Kurwa, pod jakieś palety moje przypierdolę do palety.
To musi to lider zrobić.
Dawaj. Lider musi ogłosić bunt?
Dokładnie.
To czekajcie, zdejmijmy wszystkie wam klatki z gęb i wtedy bunt. I ją atakujemy i my ją będziemy ganiać. Dobra, próbować po kolei.
<laughs> Zablokowało.
<laughs>
No słoń dupę!
Daj buzi.
Blokujemy ją, chodźcie.
Co kurwa, myślisz, że zablokujesz?
Ale na kucaka, na kucaka.
Daj buziaka.
Dobra, zdejmować. Czekaj, jeden się zbuntował i sobie poszedł.
Proszę mnie nie bić. <laughs>
Chyba jest giga wkurwiona.
Nie, nie prowokuj, nie prowokuj, nie prowokuj.
Zajmij paletą.
Dobra, to było twoje.
Kurwa, próbowałem.
Wylecz mnie. Pomacaj mnie po dupci.
Cześć się.
Ej, to naszego narodu.
Uuu, ej, tu jest jakiś świecący totem. Ła, przepraszam.
A czemu mi świeci?
Ej, no nie bądźcie zdrajcami narodu, kurwa, co wy robicie?
Haha, dead cat, kurwo.
Gonić.
Dobra, osłaniać formalnego lidera. Osłaniałem formalnego lidera.
On też osłania ciałem.
Lidera osłaniałem. Nie!
Nie.
<laughs>
Nie dotykaj.
No i lidera.
Uda nam się, uda nam się!
<laughs>
Zostaw go.
Zdążyłem.
I to padło.
Twórzmy Megazorda. Połączcie się ze mną.
Dobra, dobra.
O nie, tak się nie bawimy.
Buuu.
O, bu.
Dobra, believe in numbers.
No lider, skacz.
Zeskakuj.
Wątpię, żeby mi się udało.
Skacz.
Do it.
Do it.
Dumę, uda ci się.
Chodź tu. Teraz ja. Ej, nie, nie, nie zabijaj się, nie zabijaj się.
Nie zabijam się, daję ci czas, szybko.
Ładujcie się.
A wy szybko ładujcie się, żeby wstać.
Lider!
Halo, liderze.
Bunt na pokładzie, wszyscy za mną.
Dawaj, dawaj ręką gadżeta.
Wszyscy za mną.
Dobra, gdzie jest następna maszyna do zdejmowania pułapek?
No wprost.
Na wprost nas. Ostatnia już.
No to gitara.
Jak to nie będzie ta, to już game over.
No ale tutaj chyba nie wszyscy się sprawdzali.
No. Ja się nie sprawdza.
No bo się z nim ganiałeś.
Tak.
A tak.
Jezus, wszyscy ten jednostajny ruch łapą.
<laughs> Jest sygnał bekowe.
Wszyscy... No nie leczcie się teraz, musimy dopiero ta się będzie teraz.
Nudzicie to, co?
Kurwa, trzeba było wziąć skrytość, bo to za wolno idzie.
No.
Pójdziemy nią, to może tak zrobimy. Ale chociaż wolę chłopem grać. Bo to chłop powinien ginąć niż kobieta. Kobieta zostanie jeszcze zgwałcona, a chłop to nie. No chyba, że trafi na pedało.
Dobrze, ustawić się w kolejce. Osoby, które nie mają klatki, czyli ze mną jeden, zapraszam, a drugi w kolejce. O, świnka przyszła. Dzień dobry, chrumku.
O, ścika Peppa. Come on, come on.
Dobra, sprawdzaj, może tobie się uda też. A jak ci się nie uda, to musimy wrócić tam.
To pierdolę go i biegnę. Zresztą nie biegać.
Jak ci się nie uda tutaj zdjąć, to pobiegnij sobie tam zdjąć, my poczekamy na ciebie.
Uciekam.
Ja mu dupę pokażę. Masz moją dupę.
Dobra, ja spierdalam, nara.
To leć, zdejmij sobie tą pułapkę.
Goni mnie?
Nie, nie gonić.
No to dobra, bo już pod paletę biegłem.
Bawi się z nami. Idź sobie, zdejmij pułapkę.
Dobra, zostaw mnie, ja idę. No kurwa. Jeszcze jedno!
O, pułapka znowu!
No ja idę. Papa, zostaw mnie. Zostaw mnie. Ja idę. Zostaw mnie. No ileż można? Zostaw mnie, ja idę.
Za mną.
Biegnę.
Dlaczego mnie, ej?
A dlaczego nie? Ja znajdę włas.
Kurwa, przyjedzie nasz cały szyk.
A, jakiś szyk.
Zepsuł nam zabawę.
To weź mnie podnieś, jestem w budynku.
Ja umieram od razu.
<laughs>
Zepsuł zabawę.
No nam się
Nie na długo.